Wszystko czego chcę jest mi pisane, bo wierzę w to. Wszystko czego chcę to tak niewiele, życie daj mi to. Wszystko czego chcę to kawałek własnej ziemi, tej pełni szczęścia nie mierzonej stanem kieszeni. Życia bez cieni, czającej się za rogiem, aby nic na tym świecie nie było już moim wrogiem. Chciałbym, aby czas zatrzymał się dziś w maju, byłbym wtedy w raju, nawet nie będąc na haju. Dziś tam na skraju lasu czytam znowu książkę, z dala od hałasu wyleguję się na łące. Mam dużo czasu na wszystko, bo gdy mi go brak jest za szybko. Nie chcę żyć płytko jak ulu na ten moment, jak typowy konsument, typowy abonent. Przed telewizorem pstrać sofy, pić piwo i do siebie żart, że moje życie tak zgniło. Mentalną tyłą, ja nie chcę się zarazić. Jedziemy z tym Łęczna jeszcze raz! Wszystko czego chcę będzie mi dane,
bo wierzę w to.
Wszystko czego chcę realnym planem jestem Wszystko czego chcę jest mi pisane, bo wierzę w to.
już blisko.
Wszystko czego chcę to tak niewiele, życie daj mi to. Wszystko
czego chcę to tak niewiele.
Pa, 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 pa. Wszystko czego chcę będzie mi dane, bo wierzę w to. Wszystko czego chcę realnym planem jestem Wszystko czego chcę jest mi pisane, bo wierzę w to.
już blisko.
Wszystko czego chcę tak niewiele, życie daj mi to. Życie daj, życie daj mi to. Życie daj, życie daj mi to.